Siema, z was w kolejnym odcinku ze Sky Factory. Dzisiaj będziemy zajmować się naszym ulubionym modem. To się skończy albo dobrze, albo źle. Sprawdzamy to. W sumie możemy zrobić sobie taką platformę. To poawczyłem, więc powinniśmy mieć trochę. O! Chodziło. Na pewno to przepalamy. Mieć więcej osmiu. Przepalało, będzie się przepalało. A my idziemy po drewno, chyba że drewno mamy. Że powinniśmy mieć drewno. Nie to drewno mamy. Mamy inne drewno. I nawet nie u góry, tylko od dołu. Tak, tutaj mamy energię robioną, produkowaną bardziej, nie robioną, produkowaną. To czemu by nie skorzystać z takiej, powiedzmy, sekwencji. Bym tutaj wyprowadził kabel i odciął to ścianą. Więc mamy tutaj flux ducty. Nie wiem, czemu ja tak postawiłem, ale no okej. Będziemy mieć tylko takie przejście rewizyjne, no po prostu przejście. A kabel. Właśnie wyszliśmy poza obręb tego. Tu powinniśmy być. A już się wylewa, ładnie. To się wylać mi do końca. Muszę obliczyć, ile jest stopek jeszcze zwykłych. Bądź teraz. To chwilę potrzebuję. Dwa. A nie, no to szybko stygnie nawet. Dobra.
Jak tu będzie z tego po... Chyba że to będzie rewizyjny. Chyba może coś tak zrobimy. To mamy jedno ładne łączenie. Mamy crushera zrobić, więc crusher wymaga od nas basic controla, a to jest osmium plus redstone. Dobrze mówiłem, że potrzebny będzie nam Steel. Crusherze. Energize. Grindstone. On ma amber. Nie ma ambera. O nie. No to już jesteśmy troszeczkę... Pulverized iron i coal. Robimy crushera. Mamy chamber. Też weźmiemy. Jest chyba elektryczny furnace. Też jest. Da się go jakoś inaczej rozetrzeć. Crusher, squeezer. Manufactory. Tylko stworzyć. Mam to wszystko. Mamy to wszystko. Uff. Z tej strony dał drugie maszyny. Tego moda.
Musimy polecić dwie maszyny. Niestety. Manufactory. Elite. Flint, Redstone. Dwa bloki. Leadu mamy na pewno jeszcze. Nie mamy. Okej. Lead powinniśmy mieć. Powinniśmy mieć. Mamy. Wszystkiego po stack robimy. Lead szybko się rozpuszcza. No wylewaj się, no. Nie chcę, żeby się z Molten. A nie połączy się, dobra. No szybko wstyka. Tam będą dwie sztabki tak samo. Ja dobrze obliczyłem. Wlało się. 15 bloków, dobra. Koper też lecimy, co nie? Czy koper z leadem się nie połączy. 15 bloków zostało. No 12 w sumie. Proszę powiedzieć, że się koper nie połączy. Nie łączy się. Uf. Najgorzej, co mogło się wydarzyć, dosłownie. Też będzie, że będą dwa ingoty więcej, tak.
Duration przez 90 sekund, a nie przez taki krótki czas. 5 bloków. Robimy jedną rzecz. Niech się ulewa. Dwa kopry damy. Niech się to wszystko wylewa. 4. Manufacturing. Tego nie mamy. To kopru, a tam są 4 potrzebne. What the hell, Minecraft? What the hell? Czyli były tam potrzebne. Ja źle potrzebne od... O, goddammit. To będziemy mieli. Redstone'a dwie sztuki będziemy musieli wziąć. Po coś tu schodziłem. Chyba. Nie, po co? A, po flint. Dwie sztuk. Dwa. Cztery deski chyba mi się wydaje. Są 4. A tego będą 3. 4 deski. Chyba, że pomieszałem crafting. No, deski, 4 tego. 4, 1 iron. Dobra. Weź się nie. Nie ładował się, dobra. I będziemy mogli teraz żelazo.
No tak, dwa te kable. Które się nie łączą. Też te mieliśmy kable, no tak, zapomniałem. Mamy 64, a tu mamy 4. Okej, mamy dwie sztuki. Super. Tam zróbmy 24 sztuki. Chyba mieliśmy na speeda, na energy. Speed. Na jedną sztukę. A, bo on zużywa energii. No nie, idzie ładnie. Będzie smelter, to będzie mieć Sandmine Crusher, a my będziemy Crushera pierwszego robili. Cel na jedno, czyli 3 potrzebujemy. Black, chyba szkło. To musi być grey. Jest piękne, to nie, no to wszystkie są. Też tyle. Ja pierdykam. Po prostu wymyślają.
Dobra, ile już zostało? 14 jeszcze węgiel. Mamy tutaj coal. Gdzie my coala mamy? Tu. Z tego się tworzy bloki? Z tego... Dobra, czyli już wiem na pamięć mniej więcej ile czego na ile. O ja. Będzie upgrade chyba speed zrobić. Ten configuration. A. Chociaż jedną maszynę mamy już. Za sobą. Nie dwie. Nie, jedną, bo w późniejszym odcinku jedna to jest na tym. Kolejny odcinek tej maszyny. Mechanizmu, nie no, nie wszystkie. Ale tu chyba jest mechanizmu reaktor. Boję się, że tutaj jest. A. Zrobiłem głupotę. Powinienem to przepalić i tutaj dać. Chyba, że mogę tak. Nie. Zepsułem. Powiedzcie mi, że to będzie się dopiero przepalić. Będzie. Tak dobrze. Myślałem, że tu mam podwójny crafting. Boję. Zapomniawszy i tu już szybciej będę miał od razu stal. Never mind. Jak będzie nam się to kiedyś przydać. Taki błąd głupi robić. Ile zużywa? 20 na 1. To niech się robi w sumie. Upgrade twoją drogę.
No właśnie. To byle jakie szkło. Ale w sumie drogie, wszystko leci na żelazie, jak widzę. Powinno gdzieś dać radę. Jak to nasz system? No się przepełnił. Wywalamy to. Znowu mamy tutaj w systemie syf. Jeżeli myślę, że zaraz użyję kosza. Po prostu przeszkana. Wiecie co, widzowie? Zrobimy to. Bo nasi tych itemów nie potrzebujemy, a nam tylko może zlagować serwer. A jakoś nie chcę mieć zlagowanego serwera. Dosłownie nie, dziękuję. Elo, dwa bloki ingotów. Okej. Testa powinienem mieć. Powinienem, podkładałem. Do widzenia. Niech tu leci wszystko. Niech powywala to wszystko mi. A widzę, my się będziemy widzieć w kolejnym odcinku, gdzie już będziemy robić na pewno mechanizm.